Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
To jest Boks, Maciej Miszkiń. Jesteśmy tuż po Wojda Boxing Night, gdzie Maciej Miszkiń stanął w narożniku swojego podopiecznego, ale nie będziemy teraz rozmawiać o tej gali, tylko porozmawiamy o gali, która ma się odbyć w Stanach Zjednoczonych. Maciej Sulęcki versus Jermall Charlo. Niesamowita walka, walka, o której się nie spodziewaliśmy jeszcze, myślę, że kilka miesięcy temu. Polak ma szansę zdobyć tytuł WBC. Czy zdobędzie według Ciebie?
No, bardzo będzie ciężko z dwóch względów. Raz, że Charlo to chyba jeden z najniebezpieczniejszych rywali w ostatnich w ogóle latach naszych zawodników. Ciężko sobie przypomnieć taką gwiazdę boksu, jakim jest Charlo. Nawet Wilder, który walczył z Arturem Szpilką, chyba nie był na tym poziomie, na którym jest Charlo. No, ale też Sulęcki to nasz pięściarz eksportowy, chyba o największych umiejętnościach, obok Cieślaka na pewno najwyżej go cenię jako zawodnika, ale tu ekstremalnie ciężko z dwóch względów. Właśnie ze względu poziomu, jaki prezentuje Amerykanin i ze względu na styl, jaki prezentuje, bo Charlo jest eksplozywny, może nie jest jakimś królem nokautów, takim typowym puncherem, powiedzmy jak Gołowkin, ale z pewnością jest agresywny i tak jak powiedziałem, bardzo dynamiczny w swoich atakach, co na początku może Maćkowi bardzo nie pasować. Jeśli Maciek by przeszedł te pierwsze kryzysowe rundy, to mogłaby walka zacząć się dla niego trochę lepiej układać, ale to nie jest na pewno Jacobs, nie jest Andrade, który odpuścił Maćka po tych pierwszych bardzo dobrych rundach. Więc tutaj mówię, bardzo, bardzo będzie ciężko coś wskórać.
Czy te przygotowania w Stanach to jest dobry pomysł, zły pomysł? Słyszałeś, że sparował z Mungują 8 rund, to jest chyba dobra wiadomość.
Świetny pomysł, znakomity pomysł. Jeśli chciał się Maciek zbliżyć do tego poziomu, poczuć, co może go czekać w walce, to jest jedyny wybór, jaki mógł paść. Tych sparring partnerów miał mnóstwo i o różnej klasie mógł prawdopodobnie na niektórych przerobić swoje rzeczy, a w niektórych sparingach prawdopodobnie musiał też walczyć o życie, bo myślę, że taki sparring z Mungują to musiał być naprawdę twardy. Dwóch zawodników, którzy chcą sobie coś udowodnić, dwóch zawodników, którzy mają jakieś marzenia, a nie są sparring partnerami, więc tutaj wielorakość stylów, wszechstronność tych ludzi oraz poziom tej rywalizacji na pewno wpłynie na plus i to jest jakby duży pozytyw, ale tak jak powiedziałem, stylowo Charlo będzie na pewno dla Maćka bardzo, bardzo ciężki, jeśli nawet nie koszmarem.
Jak mówiłem, dzisiaj widzieliśmy Cię w narożniku. Ja ostatnio widziałem Cię w narożniku, ale od wewnątrz, na sparingach z Gardzielikiem, z Zyśkiem. Czy szykujesz się do powrotu, czy po prostu pomagasz kolegom?
Ani nie pomagam kolegom, ani nie szykuję się do powrotu, po prostu gdzieś na sali obok mnie trenuje Przemek Zyś, chciałem sprawdzić swoje umiejętności, poszedłem się poruszać, chciałem zobaczyć, czy na przykład to, czego uczę, to, czego sam się uczę cały czas, co rozwijam w sobie, czy to działa na tle zawodowców. Przeżyłem te sparingi, także myślę, że działa i jestem bardzo z tego zadowolony.
Nie wiem jak Zyśk, ale rozmawiałem z Gardzielikiem i on był bardzo zadowolony z tych sparingów, czyli jednak coś tam stary lis potrafi nauczyć młodzieniaszków.
No to się cieszę, że mogłem jakby wnieść coś do warsztatu prospektów takich jak Kamil Gardzielik czy Przemek Zyś. Gardzielik, nowy etap w jego karierze zawodowej, Zyśk, walka życia przed nim, więc na pewno chłopaki zmotywowani. Ja tej motywacji nie mam, tak jak powiedziałem, podchodzę do tego na spokojnie i tylko przerabiam swoje elementy.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.